Panie premierze, namawia pan dzisiaj Polaków, żeby wierzyli tylko w wiarygodne i sprawdzone informacje, a to największym producentem fake newsów dzisiaj jest właśnie pan i pana rząd. Panie premierze, jest pan posłem z Katowic i cztery lata temu na potrzeby kampanii wyborczej stworzył pan dokument, coś takiego jak program dla Śląska. To ja się pana chciałem zapytać, czy pan premier wie, co się z tym programem dzieje. Jeżeli pan nie wie, to ja panu odpowiem. Nie dzieje się nic. Panie premierze, tak, takie rzeczy, jeżeli pan nie pamięta, to przypomnę. Miała być inteligentna kopalnia, zgazowanie węgla, J S W miało produkować wo-, wodór, P G G paliwa bezdymne, elektrownia szczytowo-pompowa w szybie nieczynnej kopalni, blok ko-, kogeneracyjny w Rybniku, nowe kopalnie, Beskidzkie Centrum Narciarstwa miało, miało nawet być w Brennej, Polskie Huty Stali czy produkcja ogniw wodorowych. Panie premierze, proszę po-, przyznać się, że oszukał pan Polaków. Na potrzeby kampanii pan to zrobił. Dzisiaj na Śląsku mówią poseł z Katowic, oszust z Wrocławia.